Siemanko, witajcie, z tej strony Szymek. Dzisiaj będziemy grali w Minecrafta. Yy, kolejny fajny odcinek, bo dzisiaj gramy, jak widzicie, na tabie. Zaraz zobaczcie. Yy, na tabie jest, są trzy osoby. Yy, jest Kenaj, który tam se buduje dom. Dalej. I tam też drugi nick widać. Jest Nathan. Także zaraz do nich idziemy i damy Natanowi itemki, które mu zrobiłem przed y, nagrywaniem. Damy mu itemki. Przepaliłem całe to żelazo, co ostatnio y, z ten wykopaliśmy. Także mamy dużo żelaza. dwadzieścia chyba pięć. No i tyle chyba. Zapraszam do odcinka. Dobra, także idziemy do Natana i Janka. Idziemy dać Natanowi itemy. Siema, Janek. Gdzie jest Natan?
O, siema.
O, tu jest, dobra. Chodź, Natan, masz itemy. Siema.
O, siema. O kurde, dzięki. <laughs>
No, yy, i Natan nagrywa razem z Jankiem na jednym yy, kanale, także link w opisie na ich kanał. Po co zbieracie drewno? Na dom?
A ja sobie zbieram drewno. No.
No dobra, no to też zbiorę, bo mam mało w sumie. Dajcie łapkę w górę, jeśli lubicie tą serię. Dajcie po prostu komentarz jakiś, dajcie. siedem komentarzy, prawie dwieście wyświetleń, nawet nie dwadzieścia cztery godziny. Także yy, pobijamy rekordy i dawajcie suby, lajki, yy, wszystko dawajcie. Także no,
<laughs>
wszystko, żeby było wszystko. Były małe problemy techniczne, ale już jesteśmy i nie wiem, co robimy. Widzę, że Janek budujesz swój dom cały czas.
No.
Nice nawet wygląda. Jak coś, to ja mam y, szkło w skrzynce pierwszej po lewej stronie, jak wejdziesz. U góry.
Dobra.
E, jakbyś chciał. O, a ty budujesz tu dom?
Ta, no.
No dobra.
Tutaj buduję domek.
Mm. Z drewna samego.
Ta, z drewna, no.
Dobra, to ja lecę. Ej, chodźmy spać, bo no noc to tak średnio.
No dobra, sekunda.
Dobra, to ja jeszcze pójdę po drewno. Jest tu drewno? Mam tu drewno, dobra. Idźcie spać, please. Janek.
No ja jestem.
Dobra. Także śpimy.
Jeszcze.
Dobra. No i następny dzień.
Dobra. Zbiorę sobie drewno, tylko nie z tego wielkiego drzewa, bo jest beznadziejne.
A. Dobra, to sobie pójdziemy farmę.
Widzowie, po-, y, napiszcie w komentarzach, kogo jeszcze dodać. Yy, widziałem, że dużo osób pisało, żeby kogoś dodać. W sensie, na przykład jakby pisaliście, żeby was dodać, ale to jest niestety serwer yy, moich kolegów, którzy nagrywają. W tym mój, w tym mój, także nie będziemy dodawać tutaj yy, widzów.
Uff.
Ale jeśli będzie was, nie wiem, powiedzmy sto, co jest, no już może niedługo być, bo mamy czterdzieści cztery subów, za co bardzo dziękuję.
A i te akcje Janka.
Yy, to na sto widzów robię box P V P. Napiszcie, czy byście grali na moim serwerze box P V P.
Pytamy sobie.
Coś tam już robię yy, z tego box P V P, ale musicie chcieć i musicie wbić sto subskrypcji. Inaczej nie robię serwera box P V P. Jeśli nie będzie stu widzów i jeśli nie będziecie dawać łapek w górę, bo ja wtedy myślę, że po prostu yy, nie lubicie oglądać odcinków, nie lubicie ogólnie oglądać mnie, także yy, zostawiajcie te łapki i tak dalej.
Dobra, no to jedziemy. Tutaj zbieramy drewienko na budowę domku.
Ja s-, ja teraz sadzę drzewa właśnie, bo, bo mało tego drewna.
Git, git.
Mam trochę tego drewna, ale no trochę mało.
Dobra. No to sens. Albo nie, oszczędźmy to. Sobie wybuduję później farmę.
I na pewno robię żelazne drzwi w moim domu, bo mnie tak wnerwiają te ci villagerzy. Widzowie, yy, ogólnie nagrałem końcówkę odcinka, ale nie nagrała się i w tej końcówce robiłem ten dom. I już miałem edytować odcinek, ale sobie zdałem sprawę, że nie nagrało się. I no robiłem ten dom, tutaj robiłem te schody, robiłem to, robiłem tu. I Teraz nie wiem, co zrobić trochę, yy, bo nie wiem, czy teraz kończyć odcinek tutaj w tym momencie. Będzie wtedy dość krótki. Czy teraz dograć jeszcze coś do tego odcinka i wrzucić już cały. Nie wiem, widzowie, co mam zrobić. Dobra, nagram film jeszcze. Dokończymy ten dom. Nie zostawię was z mega krótkim filmem. Nie wiem jeszcze, jaki wyjdzie dokładnie, ale no wtedy by wyszedł dziesięciominutowy, coś koło tego. Także pozbieram drewna, pozbieram kobla na budowę i budujemy razem dom. Widzowie, już pozbierałem y, rzeczy i oby po, y, wystarczyły na zbudowanie tego domu, bo troszkę mi się nie chce zbierać więcej dzisiaj. Y, cyk, tu, to jest tak. Tu, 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 tu i tak, drewno. Ogólnie to mi padł kilof. Yy, cyk, tu. A nie tak. Padł mi kilof, bo kopałem dość dużo już, a no on był już na wyczerpaniu i po prostu pękł. Yy, siekiera mi też pada strasznie. O, drzewo wyrosło. Tutaj obok. Przed chwilą je sadziłem. O. I może wystarczy drewna. Ale nie wiem. Tu i tu, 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 cyk. Dobra, powinno wystarczyć teraz. Tu, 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 tu. To trzeba skopać. To, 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 tu. No i tyle. Ściany gotowe. I zrobiłbym dach powoli. Parkour. Yy, cyk. Ja bym zrobił dach o tak, że tu z przodu bym zrobił coś takiego.
Cyk, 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 cyk i cyk. I tak dookoła. Cyk, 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 cyk. Dobra. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Cyk, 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 cyk. Cyk, cyk, cyk. Cyk, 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 cyk. I uwaga, tu jest gotowe. Teraz wszystko na deski do wody. I robię wszystko na to. Dobra. Dobra. czterdzieści cztery dębowe schody. Może wystarczy. Yy, to niszczymy. Cyk. Dobra. Tu dookoła lecimy sobie schodkami. Cyk, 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 cyk. Nie wystarczy, nie ma szans. Tu jeszcze mamy jedno. Ale idealnie nam wystarczyło na to jedno. I tu bym zrobił, tak naprawdę nie wiem co, bo może płytki po prostu zrobię. Tylko o tak bym zrobił, o. Wtedy je zrobię. I mi brakło płytek. Zawsze tro, troszkę wam dałem, tam z dwie minuty, trzy. Nie no, może więcej. Zależy ile wyjdzie w montażu. Ten dom jest ładny, tylko taki kwadratowy strasznie. Dodałbym do niego coś. Może coś wymyślę. Yy, a ja wam teraz dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobał film. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, subika, dzwoneczek. Yy, wpadajcie na inne yy, filmy na kanale. Yy, kanał moich kolegów, czyli Natana i Janka. Będą w opisie, będą w komentarzu, yy, będą na pewno będą jeszcze yy, w kanale, na kanale, w opisie kanału. Yy, no i dziękuję wam za uwagę. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa.